Wolność ojczyzna nasza czekała, by spełni się tylu pokoleń sen. Tyle mogił przykryły polskie lasy. Tyle istnień pochłonęła nasza ziemia, by na wieki zachować o walczących pamięć drogę ku wolności po wszystkie pokolenia. By orzeł biały znów wzleciał w przestworza, rozpościerając majestatyczne skrzydła od górskich szczytów po błękit morza, krążąc w swym godle nad piękną ojczyzną. Dość zniewolenia, dość bata tyranii, dość pochylonych, zgarbionych barków. Idziemy już naprzód, wyprostowani po stu dwudziestu trzech latach niewoli. By kraj nasz zaistniał na mapie świata jako wolny, dumny i niepodległy, by brat kochał, pamiętał i szanował brata i tych, co za wolność naszą polegli. Jeszcze jeden taki też zmiana tematu, ponieważ Ela dużo myśli w tej swojej ciszy i jej myśli zawsze kierują się ku drugiemu człowiekowi. I w tych wierszach praktycznie ona daje nam wskazówki, jak powinniśmy żyć, aby byśmy byli szczęśliwi. Dostrzeż belkę. Czemuż ty, człowieku, bliźniego lubisz ranić? Swoją obojętnością, pogardliwym spojrzeniem, uśmiechem ironii, grymasem niechęci na twarzy. Sprawiasz, że ktoś niemal przeprasza za swoje istnienie. Kimże jesteś, człowieku, by nieomylnym się czynić, by krzywdzący osąd pochopnie o innych wydawać? Kto dał tobie prawo, by na piedestale stawać pychy kosztem łez i upokorzenia tych, co drogą życia kroczą obok? Wiedz, że każde słowo, każdy czyn powróci do twojego życia, twoich dni, jak bumerang, by błędy zrozumieć jednak nie jest za późno. W oku swoim belkę spróbuj dostrzec teraz.
Pieśń o wielkiej wodzie. Stoję na brzegu, na brzegu morza, wołam cię, wielka wodo. Bądź moim życiem, daj wszystkim życie, niech domy już nie płoną. Obmyj co brudne, ożyw co uschłe, bądź dobra wielka wodo. Ulecz co chore, załagodź spory, poprowadź nową drogą. Ty wodo tak tysiące lat wciąż leczysz nasze rany. Gdzieś przecież jest wszechświata kres i nowy dom ziemią zwany. Ty wodo tak tysiące lat wciąż leczysz nasze rany. Gdzieś przecież jest wszechświata kres i nowy dom ziemią zwany. Gdy przyjdzie czas, polecimy tam, na plaży ogrzejemy stopy. Za tysiące lat ślady tych stóp zobaczą nowe istoty. Inaczej patrzę dzisiaj na świat, inne dobieram słowa. Mijają wieki i setki lat, podstawą życia jest woda. Ty wodo tak tysiące lat wciąż leczysz nasze rany. Gdzieś przecież jest wszechświata kres i nowy dom ziemią zwany. Ty wodo tak tysiące lat wciąż leczysz nasze rany. Gdzieś przecież jest wszechświata kres i nowy dom ziemią zwany. Stoję na brzegu, na brzegu morza, wołam cię, wielka wodo. Bądź moim życiem, daj wszystkim życie, poprowadź nową drogą. Ty wodo tak tysiące lat wciąż leczysz nasze rany. Gdzieś przecież jest wszechświata kres i nowy dom ziemią zwany.
Kochani, w związku z tym, że dzisiejszy wieczór w całości poświę- poświęcony jest małej wojowniczce Julci i ojciec jej, pan Krzysztof, obiecał, że opowie kilka słów o niej. W związku z tym teraz wszyscy głośno postaramy się pana Krzysztofa wywołać tu na scenę. Trzy, cztery. Krzysiek, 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 Krzysiek.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, witam Pani Elu. Czasami się zdarza taka sytuacja w życiu, gdzie się okazuje, że nagle wszystko pójdzie nie tak, jakbyśmy sobie chcieli, życzyli, marzyli, wyobrażali. I wtedy robi się bardzo ciężko. Człowiek zapada się w taki głębokiego nura, daje pod wodę i w zasadzie lewituje, bo jest skazany też na, nie, na nie tylko swoje działania, ale też zrządzenie losu, żeby tylko wszystko poszło dobrze. To jest szalenie ciężki czas. W tym czasie pani Ela wyciągnęła rękę i zadzwoniła do nas, ponieważ znamy się zupełnie przypadkowo. Zadzwoniła do nas i powiedziała: Krzysztof, panie Krzyśku, pani Ela zawsze do mnie mówi panie Krzyśku, panie Krzyśku, proszę się nie martwić, wszystko będzie dobrze. E, moja córka Martka też kiedyś tak e, było i proszę uwierzyć, że wszystko będzie dobrze. E, to nam dało bardzo dużo siły do dalszego działania. E, Julka czuje się coraz lepiej. Była na początku, było na początku kryzysowo. Teraz e, wyszliśmy, my to nazywamy na małą prostą, gdzie realizujemy oczywiście po drodze wszystkie rzeczy. Przepraszam, że nas nie ma w komplecie, ale mieliśmy ciężki poniedziałek, bo jesteśmy w trakcie leczenia stopek Julki. W poniedziałek miała zabieg. Mieliśmy tu przyjechać wszyscy razem, ale niestety się nie udało. Ale myślę, że na następny wieczór już tak prywatnie sobie bardzo chętnie przyjedziemy posłuchać. Natomiast wyszliśmy na tą krótką prostą, gdzie mamy taki czas, że nagle wszystkie sprawy, wygląda na to, się unormowały i teraz mamy możliwość zaplanowania tego wszystkiego, jak to dalej będzie wyglądało. To, co tutaj pan Piotr wspomniał, pan Przemek, przepraszam, pan Przemek wspomniał, jak to wygląda. Nasze życie wygląda w ten sposób. Trzy razy w tygodniu jest rehabilitacja. Poniedziałki, środy, piątki. To jest jak amen w pacierzu, trzeba pamiętać, żeby być na czas. I oprócz tego oczywiście codzienna rehabilitacja w domu. We wtorki to są wizyty w Poznaniu, w ośrodku ortopedii, gdzie musimy też być, schodzi na te cały dzień. Zostaje nam czwartek. W czwartek z reguły załatwiamy wszystkie poradnie, w których się dowiadujemy, że coś jest w porządku lub coś nie jest w porządku. I w zasadzie te chwile wolne zostają nam na to, żeby no, znaleźć czas, żeby to jakoś rozplanować, żeby tej małej Julci ten rąbek z nieba uchylić.
I dziękuję Państwu, że się włączyliście Państwo w inicjatywę. Bardzo, bardzo dziękuję. Julka, jeszcze powiem jedną rzecz. Oboje rodzice Julii, czyli ja i Ola, pracujemy w służbie zdrowia. Niestety to jest bardzo ciężka praca, wymagająca i zdarzało nam się, że pracowaliśmy po czterysta godzin w miesiącu. Julka uratowała nasze życie, bo odmieniła to życie. Teraz cieszymy się tym, że możemy normalnie żyć. Okazało się, że można zrezygnować z nadmierności godzin pracy, to wszystko pogodzić. I nic się nie dzieje przypadkowo. I ta mała właśnie Julka uratowała nas, że zaczęliśmy tak normalnie funkcjonować i że mamy czas przede wszystkim dla siebie. Jesteśmy w trójkę, staramy się wszystko robić w trójkę. Udaje się, jest bardzo, no, nigdy, mimo wszystko, że Julka jest tak ciężko chora, to naprawdę odmienia to życie na, na, no, w stu procentach. Tak, tak byśmy chcieli, żeby szło to tylko w dobrym kierunku, żeby małej nie zabrakło siły. Myślę, że zdjęcia Państwo widzieliście, jak potrafi uśmiechnąć się i ten jeden właśnie uśmiech potrafi wynagrodzić to wszystko. Dziękuję Pani Lu, dziękuję, że w porę się Pani odezwała, dziękuję, że Pani o nas pomyślała i przede wszystkim, że dała Pani nam ogromne, ogromne wsparcie. Ja teraz cofnę się po jeszcze jedną rzecz, o której zapomniałem i jeszcze zaraz przyjdę tutaj na scenę. Proszę poczekać. To, to trema, tak.
Jaka trema, wszyscy swoi.
Żebym teraz nie przewrócił.
Nie, już jest dobrze.
Dziękuję.
Brawo.
To co? Poka- pokażemy, że mamy serduszka gor- gorące i wszyscy na mój znak. Julka, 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 Julka. Super, dzięki, dzięki. Pozwolę sobie teraz przeczytać wiersz córki Eli, Marty. Wiersz nazywa się Zastanów się. Zastanów się, w którym miejscu życia jesteś. Czy za tłumem biegniesz? Czy własną drogą kroczysz? Masz swoje marzenia? Czy je utraciłeś? Masz własny cel? Czy go nie szukasz? Słuchasz ciągle innych. Czy własne podejmujesz decyzje? Płaczesz, gdy coś utracisz. Czy musisz udawać? Masz przyjaciela, czy cierpisz z samotności? Kochasz i jesteś kochany. Czy pragniesz miłości? Zastanów się.
A teraz wiersz Marty dedykowany babci i dziadkowi. Babciu, dziadku, jesteś jak poeta, bo zostawiasz po sobie ślad. Jak poeta zostawiasz twórczość, ty zostawiasz wspólne wspomnienia. Roztapiasz zimne serca swą czułością, jak najlepszy plaster na rany. Jak poeta wierszem wylewasz miód. Za wszystko dziękuję. Za wszystko przepraszam. Pamiętać będę zawsze. Niezależnie, co będzie dalej. Zobaczcie, taka mała, krucha istota, ruda w dodatku, a ma swoją dewizę, bo tak brzmi tytuł jej wiersza, Moja dewiza. Jestem jaka jestem. Szanuję tych, co tego chcą. Jestem z tymi, co tego pragną. Kocham jednak tylko wybranych. Mnie, Marta, nie. Życie traktuję niepoważnie i tak z niego żywa nie wyjdę. Cieszyć się każdą chwilą to moja codzienna dewiza. Zapamiętuję to, co chcę, z każdym dniem coś nowego. Bo poznawać świat to najpiękniejsza z chwil. Kochać życie i je doceniać, szczęście mierzyć własną miarą. O zdanie innych nie pytać, bo wierzyć trzeba w siebie.
Tęczowa kraina być może nawiąże do swoich wierszy. Widzę ją zawsze po deszczu, piękne kolory ma. Chciałbym ją widzieć często, spotykać sam na sam, dotknąć kolorów nieba i spojrzeć wyżej do gwiazd. Tęczy płyta, gdy trzeba, by gwiazdkę tobie dać. Tęczowa kraina często mi się śni, płynąca miodem i mlekiem, gdzie szczęśliwy każdy świt, tęczowe pola i łąki, cudownie jest zawsze tam. To zakochanych kraina, a w niej wy i ja. Widoki piękne wokoło, stanął dla nas czas. Jestem blisko przy tobie i bliżej jest nam do gwiazd, a gwiazdy grają muzykę, muzykę, którą znasz. To dźwięki naszej miłości, uczucia, które jest w nas. Tęczowa kraina często mi się śni, płynąca miodem i mlekiem, gdzie szczęśliwy każdy świt, tęczowe pola i łąki, cudownie jest zawsze tam. To zakochanych kraina, a w nią wy i ja. Taką właśnie krainę można by było mieć, gdyby się ludzie zmienili, a ciągle odwrotnie jest. Pieśń o tęczowej krainie właśnie kończyć już czas. Może ją gdzieś spotkacie, a może będzie tylko w snach. Tęczowa kraina często mi się śni, płynąca miodem i mlekiem, gdzie szczęśliwy każdy świt, tęczowe pola i łąki, cudownie jest zawsze tam. To zakochanych kraina, a w niej wy i ja.
Są takie dni. Są takie dni, kiedy niebo nad tobą płacze. Kiedy wśród chmur jasnego promienia nie chcesz zobaczyć. Są takie dni, kiedy masz ochotę gdzieś w kącie usiąść, ukryć twarz w dłoniach, nie widzieć, nic nie słyszeć. Czapkę niewidkę założyć pragniesz na głowę, przygniatający plecak ze swoich ramion zrzucić i schować. Kiedy wdzięczny jesteś za swoją samotność, chociaż we łzach nieba i swoich mokniesz. Przetrwać, przeczekać, aż cieplejszy wiatr powieje i po nową życia przygodę wnet wyruszysz z wiarą i nadzieją. Tak niewiele, tak niewiele potrzeba, by radość komuś dać. Chmury na błękicie nieba uśmiechem odegnać. Tak niewiele kosztuje życzliwość z serca dana, życie czasem ratuje, bruzdy duszy wygładza. Wystarczy tak niewiele, by szczęście małe dać, być czyimś przyjacielem, zwyczajnie porozmawiać. Tak niewiele też nie trzeba, by samotność wypełnić, zabrać w podróż dnia, marzenie ciche spełnić. Poeta nie umiera. Żyje w swoich wierszach. W wersach poezji zamknięte chronią go od świata zapomnienia. Poeta za życia stawia pomnik z ludzkiej pamięci, ze wzruszeń i łez zrodzony. Wiatr jego słowa jak ziarna rozniesie i w sercach zaszczepi. Na wszystkie świata strony.
W tych wszystkich wierszach Ela nas ciągle poucza. Ciągle mówi, zrób coś. Ale to są mądre nauki, bo one trafiają prosto do naszego serca. Takie proste rzeczy, a jak bardzo ważne. Na przykład znajdź czas. Znajdź dzisiaj czas dla bliźniego. Odwiedź kogoś, kto z domu wyjść nie może. Uszczęśliwisz wtedy także siebie samego. Niczym żeglarz do portu przepłyniesz morze. Gwiazda szczęścia zabłyśnie w samotności toni, gdy uśmiechem poruszysz spokojną taflę wody. Smutek i tęsknotę z czyjejś duszy wygonisz, a sam popłyniesz w cudowną dnia przygodę. Znajdź dzisiaj czas dla życiem staranego, wpatrzonego w okno wzrokiem pełnym nadziei. On stanie się drogowskazem dla ciebie samego, gdy wiatr nieprzychylny w twoje żagle powieje. Takie to proste. I znowu narzeka nasza Ela. Ciągle narzeka. Tak trudno. Tak trudno dzisiaj odnaleźć szczerość w ludzkim spojrzeniu. Ciepło w słowie zwyczajnym, w uśmiechu niewymuszenie. Tak trudno zatrzymać ten pęd, pośpiech na każdym kroku, zobaczyć, jak znika dzień za ciemną zasłoną zmroku. Tak trudno być człowiekiem z sercem i życzliwością. Wyciągnąć potrzebne dłonie z pomocą i miłością. Tak trudno docenić czas, co nieubłaganie ucieka. Podarować go jak słońca blask w samotności człowieka. Tak trudno dzisiaj żyć na pustyni bez kropli wody. Tak trudno o to wszystko, czego człowiek najbardziej spragniony.